A co by było, gdyby to, czego uczono nas o Biblii, było jedynie jej uproszczoną wersją, starannie dostosowaną do konkretnych zainteresowań? Zamiast być po prostu opowieścią o jednym, wszechpotężnym Bogu, teksty mogłyby opisywać istoty znane jako Elohim. Istoty te, często wspominane w tekstach oryginalnych, mogą nie przedstawiać bóstw w tradycyjnym sensie, ale raczej zbiór potężnych sił, które na przestrzeni wieków kształtowały historię ludzkości. Przez pokolenia Biblię postrzegano jako opis wiary, miłości i boskiego stworzenia dokonanego przez jedną najwyższą istotę. Ale co, jeśli historia była znacznie bardziej skomplikowana? Co by było, gdyby Elohim, mając własne intencje, manipulowali ludzkimi wydarzeniami, aby osiągnąć własne cele? Możliwość ta rodzi kolejne, jeszcze bardziej niepokojące pytanie. Dlaczego informacje te miałyby zostać celowo zatajone, tworząc narrację przesłaniającą znacznie bardziej złożoną i być może niewygodną prawdę? Pytania te zyskały na sile wśród uczonych, którzy odważają się kwestionować tradycyjne interpretacje. W końcu, czy Biblia w swej istocie zawsze była narzędziem władzy i kontroli, dalekim od tego, co nauczyliśmy się czcić jako święte? Jeden z filarów tego możliwego zniekształcenia zaczyna się od tłumaczenia słowa Elohim. Dla wielu przywołuje obraz jedynego, wszechmocnego Boga. Jednak w starożytnym języku hebrajskim Elohim jest terminem w liczbie mnogiej, który odnosi się do bogów lub potężnych istot, co sugeruje istnienie zbiorowości, a nie pojedynczej istoty. Dlaczego zatem tę wielość celowo przetłumaczono w taki sposób, aby sugerować, że jest to jeden Bóg? Wybór ten głęboko ukształtował sposób, w jaki pokolenia zaczęły rozumieć boskość i jej związek z ludzkością. Kolejnym istotnym punktem jest postać Jahwe, często interpretowana jako najwyższy Bóg Starego Testamentu. Jednakże w oryginale hebrajskim słowo Jahwe mogło mieć raczej formę tytułu, prawdopodobnie oznaczającego jednego z Elohimów. Wskazywałoby to, że Jahwe nie był wyłączną istotą, ale raczej potężną istotą pośród innych. Ta interpretacja drastycznie zmienia tradycyjne rozumienie tego, kto lub co naprawdę kierowało narracjami biblijnymi. Tłumaczenia te nie występowały jednak samodzielnie. Powstały w kontekście historycznym naznaczonym sporami politycznymi i potrzebą kontroli ideologicznej.
W czwartym wieku cesarz rzymski Konstantyn postrzegał chrześcijaństwo jako wyjątkową okazję do wzmocnienia swojej władzy nad rozległym imperium. Aby tego dokonać, potrzebował zjednoczonej religii, skupionej na jednym Bogu, który utrwaliłby władzę cesarską i wyeliminował złożoność pierwotnych wierzeń. To właśnie w tym scenariuszu zostały dostosowane idee Boga i Jahwe. To nie był niewinny błąd, ale strategiczna decyzja. Tłumacząc Elohim w liczbie pojedynczej i przekształcając Jahwe w postać absolutną, stworzono narrację, która uczyniła boskość bardziej dostępną i łatwiejszą do kontrolowania. W ten sposób przyćmiona została koncepcja kolektywu potężnych istot, ustępując miejsca idei jednego, monoteistycznego Boga, który odpowiadał potrzebom nowego ustroju religijno-politycznego. W rezultacie pierwotne znaczenie tekstów hebrajskich zostało ukryte pod warstwami wygodnych tłumaczeń. Wielość Elohimów została zastąpiona uproszczoną koncepcją, która nie tylko oddzielała ludzi od pierwotnej istoty Pism Świętych, ale także służyła jako narzędzie władzy dla tych, którzy mają kontrolę. Proces ten osiągnął decydujący kamień milowy wraz z Soborem Nicejskim, zwołanym przez Konstantyna w trzysta dwudziestym piątym roku życia. To wydarzenie nie było jedynie spotkaniem teologicznym, ale starannie skalkulowanym manewrem politycznym. Wyeliminowano wszelkie wzmianki o boskiej różnorodności, a monoteizm ugruntowano jako filar nowej wiary chrześcijańskiej. Konstantyn wiedział, że jeden Bóg jest niezbędny do zjednoczenia różnych regionów i narodów w ramach jednej doktryny, zapewniając w ten sposób spójność jego imperium. Wymazując ideę wielu potężnych istot, Konstantynowi udało się przekształcić chrześcijaństwo w scentralizowaną siłę, zdolną do zjednoczenia tłumów wokół jednego boskiego autorytetu. Jednak ruch ten zadbał również o to, aby głębsze prawdy ukryte w oryginalnych tekstach pozostały pogrzebane, pozostawiając nam wersję wiary, która, choć potężna, może być jedynie zniekształconym odbiciem tego, co faktycznie zostało napisane. Czy kiedykolwiek wyobrażałeś sobie, że cała ta intrygująca historia nie była tylko teorią, ale prawdą pogrzebaną przez wieki? Jeśli i ty czujesz, że jest coś ukrytego, jakiś aspekt wiary, który być może został przyćmiony, wiedz, że ta tajemnica może być bliższa rozwikłania. W zakazanym imieniu Jezus znajdziesz objawienia, które starannie ukrywano przed naszym zasięgiem. A dzisiaj ta utracona mądrość jest do twojej dyspozycji.
Zrób pierwszy krok w kierunku zrozumienia tego, czego być może nigdy nie chciałbyś, żebyśmy się dowiedzieli. Materiał ten dostępny jest właśnie tam, w pierwszym przypiętym komentarzu. Adopcja jednego Boga nie była jedynie wyborem duchowym, ale skrupulatnie zaplanowaną strategią polityczną. Konstantyn rozumiał, że jednocząc wiarę w istotę najwyższą i niepodzielną, możliwa będzie stabilizacja jego rozległego imperium i utrzymanie kontroli ideologicznej. Wiara ta ograniczała możliwość fragmentacji religijnej, a w konsekwencji niestabilności społecznej. Pojedynczy Bóg był czymś więcej niż boską postacią. Symbolizował władzę najwyższą, większą nawet od cesarza, ale legitymizującą władzę samego władcy. W ten sposób kwestionowanie postaci Bożej stało się także wyzwaniem dla struktury politycznej i władzy państwowej. Wraz z przystosowaniem chrześcijaństwa do służenia interesom imperium, Kościół przejął centralną rolę. Stała się głównym łącznikiem między ludem a Bogiem, pełniąc funkcję pośrednika woli Bożej. Istoty takie jak Elohim, które mogły sugerować boską mnogość, zostały zepchnięte w zapomnienie lub zinterpretowane na nowo, aby dostosować się do idei jednego wszechpotężnego Boga. To przeformułowanie nie tylko ugruntowało wiarę ludu, ale także przekształciło chrześcijaństwo w narzędzie kontroli społecznej i kulturalnej, ściśle powiązane z władzą polityczną. Transformacja była tak głęboka, że zmieniła samą rolę religii w społeczeństwie. Filarem wsparcia państwa stało się chrześcijaństwo, które zaczęło się jako ruch oporu. Narracja biblijna została ukształtowana tak, aby wzmacniać posłuszeństwo i uległość, umieszczając Boga w centrum hierarchii wymagającej absolutnej lojalności. Jakikolwiek sprzeciw uznawano za grzech, a duchowni przejęli rolę strażników tej budowli, dbając o to, aby wiara i strach szły ramię w ramię. Pisma Święte, niegdyś postrzegane jako droga do refleksji i osobistej duchowości, zostały przekształcone w podręcznik postępowania, który kładł nacisk na posłuszeństwo. Fragmenty takie jak „kochaj bliźniego swego” i „czcij ojca swego i matkę swoją” zostały zinterpretowane na nowo, aby podkreślić uległość wobec przywódców religijnych i politycznych. Odrzucono duchową autonomię, a rolę wiernych ograniczono do przestrzegania przykazań Kościoła, który zaczęto postrzegać jako jedynego uprawnionego interpretatora woli Bożej. Ta manipulacja miała charakter nie tylko duchowy, ale głęboko strategiczny. Przywódcy religijni i polityczni używali Pisma Świętego do kształtowania zachowań masowych, dyktowania norm moralnych i umacniania swojej władzy.
Ci, którzy ośmielili się kwestionować tę narrację, zostali natychmiast nazwani heretykami lub wrogami Boga. Strach przed wieczną karą w piekle był używany jako potężne narzędzie do uciszenia sprzeciwu i zapewnienia utrzymania porządku. Na przestrzeni wieków związek Kościoła z władzą polityczną stawał się coraz silniejszy. Utrwaliła się idea, że Bóg wspiera ziemski rząd, a opór wobec władców zaczęto postrzegać jako akt buntu przeciwko samej woli Bożej. Ten ścisły związek między tym, co niebiańskie, a tym, co ziemskie, zapewnił niemal bezsprzeczną akceptację władzy, utrzymując kontrolę społeczną poprzez wiarę. System ten nie tylko kontrolował teraźniejszość, ale kształtował kolejne pokolenia. Od najmłodszych lat uczono ludzi akceptować porządek jako coś niezmiennego, a uległość uznawano za najwyższą cnotę. Chrześcijaństwo zostało wykorzystane do zbudowania społeczeństwa, w którym wiara i posłuszeństwo stały się nierozłączne, zapewniając, że struktury władzy pozostały nienaruszone i odporne na wszelkiego rodzaju kwestionowanie. W ten sposób Konstantyn i jego następcy umocnili potężny sojusz między Kościołem a państwem, przekształcając religię w instrument kontroli politycznej i społecznej. Kościół stał się niezbędnym pośrednikiem między Bogiem a wiernymi, kontrolującym nie tylko duchowość, ale także najbardziej intymne aspekty życia. Ta symbioza władzy i wiary gwarantowała utrwalenie hierarchicznego porządku, który wykorzystywał strach, uległość i lojalność do utrzymania dominacji i wyeliminowania wszelkich form sprzeciwu. Czy jesteś gotowy zrozumieć, co ukryli? Zakazane imię Jezus przynosi głębokie odpowiedzi. Ale bądź ostrożny, liczba jednostek jest ograniczona. Sprawdź w pierwszym komentarzu, zanim zniknie. Związek pomiędzy Elohimami z Biblii a Anunnaki z mitologii sumeryjskiej sugeruje intrygujące powiązanie, które wykracza poza to, co zwykle rozumiemy jako mitologię czy religię. Obie kultury przedstawiają potężne istoty, które zstępują z niebios, wchodzą w interakcję z ludzkością i kształtują jej przeznaczenie. Anunnaki w tradycji sumeryjskiej opisywani są jako bogowie, którzy przybyli z innego miejsca, przynosząc ze sobą zaawansowaną wiedzę i technologię. W podobny sposób Elohim, wspomniani w pismach biblijnych, nie tylko tworzą ludzi, ale także nimi rządzą i manipulują nimi. Podobieństwa te sugerują coś więcej niż tylko zbiegi okoliczności kulturowych.
Niektórzy uczeni uważają, że wskazują one na wspólne korzenie, a nawet na starożytną obecność istot pozaziemskich. Teoretycy starożytnych astronautów argumentują, że historie te mogą być interpretacjami prawdziwych spotkań ludzi z istotami z innych światów. W przypadku starożytnych cywilizacji zaawansowana technologia tych gości była prawdopodobnie postrzegana jako boska manifestacja, co dało początek narracjom o potężnych bogach. W Sumerze Anunnaki są opisywani jako odpowiedzialni za stworzenie pierwszych ludzi. Według tekstów te wyższe istoty zaprojektowały ludzkość jako siłę roboczą przeznaczoną do wykonywania określonych zadań, takich jak wydobywanie zasobów naturalnych. W Biblii Elohimowie są również przedstawiani jako twórcy, ale z uderzającym szczegółem. Człowiek został stworzony na swój obraz i podobieństwo. Interpretowane w świetle teorii pozaziemskich wyrażenie to może wskazywać, że Elohim dokonali modyfikacji genetycznych na prymitywnym gatunku, tworząc ludzi o unikalnych zdolnościach i biologicznie łącząc ich ze swoimi twórcami. Te podobieństwa między kulturami potwierdzają podobne legendy na całym świecie. Od egipskich bogów po nadprzyrodzone istoty czczone przez rdzenną ludność obu Ameryk. Wiele historii opisuje istoty zstępujące z nieba, posiadające niezwykłe zdolności i wiedzę. Narracje te często wspominają o wyczynach przekraczających ludzkie zrozumienie, takich jak zdolność kontrolowania zjawisk naturalnych czy wznoszenie monumentalnych budowli z zadziwiającą precyzją. W kilku tradycjach bogowie są opisywani nie tylko jako życzliwi, ale także jako postacie, które sprawowały kontrolę nad ludzkością, narzucając swoją wolę i manipulując wydarzeniami historycznymi. Historie te otwierają przestrzeń do radykalnej interpretacji. Co by było, gdyby ci bogowie byli w rzeczywistości istotami z innych światów, które bezpośrednio ingerowały w rozwój człowieka? Pomysł, że Elohim i Anunnaki mogą być istotami pozaziemskimi, sugeruje, że starożytne teksty to nie tylko mity, ale możliwe historyczne relacje z czasów, gdy ludzkość była wykorzystywana jako eksperyment. Istoty te, mając własne cele, manipulowałyby całymi cywilizacjami, wprowadzając postęp technologiczny i kształtując społeczeństwo zgodnie ze swoimi potrzebami. Godnym uwagi przykładem jest koncepcja stworzenia na obraz i podobieństwo Elohim, opisana w Księdze Rodzaju. To zdanie może mieć implikacje genetyczne, wskazując, że Elohim nie tylko obserwowali wczesnych ludzi, ale bezpośrednio interweniowali, modyfikując ich D N A.
Z tej perspektywy powstał gatunek zaprojektowany, aby służyć swoim twórcom i wchodzić w interakcję z nimi. Mitologia sumeryjska również sugeruje coś podobnego. Anunnaki genetycznie zmienili ludzi, aby wykorzystywali ich do określonych zadań. Ta bezpośrednia interwencja wyjaśniałaby szybką ewolucję ludzkości pod względem intelektu i umiejętności, przekształcając grupy łowców-zbieraczy w budowniczych złożonych cywilizacji. Co więcej, pojawienie się zaawansowanej wiedzy w starożytnych cywilizacjach jest zjawiskiem, które wymyka się konwencjonalnym wyjaśnieniom. Konstrukcje takie jak piramidy w Gizie, świątynie Teotihuacan i pomniki Stonehenge demonstrują imponującą biegłość w matematyce, astronomii i inżynierii. Wydaje się, że postęp ten pojawił się nagle, bez wyraźnego przejścia, które wyjaśniałoby, w jaki sposób te kultury nabyły te umiejętności. Dla zwolenników teorii starożytnych astronautów osiągnięcia te mogą być dowodem wpływu pozaziemskich gości, którzy dzielili się wiedzą technologiczną i naukową ze starożytnymi ludźmi. Astronomiczna precyzja tych pomników, na przykład ich zgodność z wydarzeniami na niebie, również wzmacnia tę hipotezę. Wielu wierzy, że głębokie zrozumienie kosmosu, jakie wykazują te kultury, byłoby niemożliwe bez pomocy zaawansowanych instrumentów lub wskazówek zewnętrznych. Dowody te sugerują, że starożytni bogowie nie byli jedynie postaciami mitycznymi, ale kosmicznymi gośćmi, którzy odegrali bezpośrednią rolę w rozwoju ludzkości. Relacja między Elohimami a Anunnaki nie tylko podważa tradycyjną interpretację Pisma Świętego, ale także zmienia nasze rozumienie historii ludzkości. Jeśli te narracje rzeczywiście opisują interakcje z istotami pozaziemskimi, przestają być legendami i stają się historycznymi zapisami przeszłości, w której ludzkość była kierowana i manipulowana przez siły daleko poza jej zrozumieniem. Ta perspektywa rzuca nowe światło na ideę boskości, ujawniając, że nasza historia może być znacznie bardziej powiązana z wszechświatem, niż kiedykolwiek sobie wyobrażaliśmy. Starożytny sekret jest w Twoim zasięgu. Pozostało niewiele egzemplarzy zakazanego imienia Jezus. Uzyskaj dostęp do tej otwierającej oczy prawdy, póki jest ona nadal dostępna w pierwszym przypiętym komentarzu. Historia wieży Babel, opisana w Biblii, jest fascynującym przykładem tego, jak Elohim mogli ingerować w rozwój ludzkości. Starożytne przekazy mówią, że ludzie w dążeniu do osiągnięcia nieba rozpoczęli budowę kolosalnej wieży.
Jednak ambicje te zostały udaremnione przez interwencję Elohimów, którzy pomieszali im języki i rozproszyli lud. Wydarzenie to, tradycyjnie postrzegane jako akt boski, można interpretować jako środek kontroli, mający na celu utrzymanie ludzi w pozycji podporządkowania. Ograniczając dostęp do wiedzy i jedności, wydaje się, że Elohim nałożyli bariery uniemożliwiające ludzkości osiągnięcie poziomu niezależności porównywalnego z ich. Z perspektywy, że Elohim byli istotami pozaziemskimi posiadającymi zaawansowaną technologię, narracja ta nabiera nowego znaczenia. Ich ingerencję można postrzegać jako formę manipulacji mającą na celu zapewnienie powstrzymania postępu ludzkości zgodnie z ich interesami. Hipoteza ta przedstawia ludzkość jako cywilizację, która ewoluowała pod ciągłym nadzorem i wpływem, a jej rozwój był starannie ukierunkowany, aby nie zagrozić dominacji tych tajemniczych istot. Chociaż Elohim mogli zaprzestać swoich bezpośrednich interakcji z ludzkością, system kontroli, który prawdopodobnie ustanowili, pozostaje widoczny w obecnych strukturach religijnych i politycznych. Uległość promowana przez religie monoteistyczne odzwierciedla model hierarchiczny, który replikuje zasady absolutnego posłuszeństwa władzy zwierzchniej. Struktura ta nie tylko ukształtowała wartości i przekonania, ale także stworzyła społeczeństwo, w którym ustalony porządek rzadko jest kwestionowany. To dziedzictwo kontroli nie ograniczało się do sfery duchowej. Rozszerzył się na pole polityczne, konsolidując scentralizowany model władzy. Współczesne rządy utrwalają ideę władzy najwyższej, inspirowanej postacią jedynego Boga, aby uzasadniać swoje działania i żądać podporządkowania się. Ta dynamika odzwierciedla wpływy, jakie pozostawili po sobie Elohim, hierarchiczny system, który wymaga bezwarunkowego posłuszeństwa w zamian za ochronę i stabilność. Struktura ta zapewniała, że nawet w przypadku fizycznej nieobecności tych istot ich wpływy nadal kształtowały społeczeństwa ludzkie. Kościół odegrał zasadniczą rolę w utrwaleniu tego dziedzictwa. W średniowieczu sprzymierzył się z monarchiami i imperiami, egzekwując prawa i zwyczaje, które utrzymywały w niewoli masy. Posłuszeństwo duchowieństwu i władcom stało się synonimem boskiej pobożności, tworząc cykl, w którym wiara i uległość były ze sobą głęboko powiązane.
To połączenie religii i polityki stało się jednym z najskuteczniejszych narzędzi gwarantujących ciągłość systemu, który uprzywilejowuje nielicznych ze szkodą dla autonomii większości. We współczesnym świecie echa tego systemu są nadal widoczne. Instytucje polityczne, społeczne i religijne utrwalają modele kontroli oparte na hierarchiach wymagających konformizmu. Nawet bez widzialnej obecności Elohim, struktury władzy, które rzekomo ustanowili, w dalszym ciągu kształtują ludzkość. Idea istoty nadrzędnej, która obserwuje, osądza i dyktuje zasady, znajduje odzwierciedlenie w rządach i instytucjach, które podtrzymują koncepcję niekwestionowanej władzy centralnej. Kontrola ustanowiona w przeszłości okazała się niezwykle odporna i z czasem dopasowywała się do zmian społecznych i kulturowych. Chociaż metody ewoluowały, istota systemu pozostaje ta sama. Trzymanie ludzkości w cyklu uległości, wzmocnionym przekonaniami zniechęcającymi do kwestionowania. Chociaż Elohim nie są już obecni, system, który stworzyli, trwa, wpływając na ludzkie decyzje, wartości, a nawet myśli. Biorąc pod uwagę tę perspektywę, pojawiają się nieuniknione pytania. W jakim stopniu nasz światopogląd i duchowość zostały ukształtowane przez te wpływy? Jeśli narracje o Elohimach odzwierciedlają system kontroli ustanowiony tysiące lat temu, co nam to mówi o instytucjach, których przestrzegamy dzisiaj? Refleksje te zachęcają nas do ponownego zbadania historii, które uznajemy za prawdziwe, i do poszukiwania głębszego zrozumienia źródeł naszych przekonań. Kwestionowanie tych narracji nie oznacza odrzucenia duchowości i wartości, które reprezentują. Jest to raczej szansa na poszukiwanie intelektualnej i duchowej autonomii, uwolnienie się od ograniczeń systemu, który od wieków kontroluje sposób, w jaki postrzegamy świat i nas samych. Refleksja nad tymi starożytnymi strukturami dominacji pomaga nam rozpoznać przekształcającą moc zadawania pytań. Poszukiwanie prawdy wymaga odwagi, aby wyjść poza pozory i zbadać, co kryje się za historiami, które ukształtowały naszą cywilizację. Rozumiejąc wpływ tych wpływów na naszą historię i instytucje, możemy zacząć podążać ścieżką, która pozwoli nam osiągnąć bardziej autentyczny i niezależny potencjał, wolny od cyklów kontroli narzuconych w przeszłości. Jeśli spodobała Ci się treść i chcesz wesprzeć naszą pracę, abyśmy mogli w dalszym ciągu dostarczać Ci więcej badań i dogłębnych analiz, rozważ przekazanie darowizny w wysokości stu dolarów. Ten wkład bezpośrednio pomaga w rozwoju kanału i tworzeniu jeszcze bogatszych materiałów. Dziękuję bardzo za wsparcie.